O kurde. Ja pierdzielę, rzuciłem i nawet nie wiedziałem, że jest branie. Ale jaja. Ale jaja. A to branie, kurde, z opadu. Z opadu było. I wyjeżdża sobie teraz. No to kurde, rzuciłem i z opadu było branie. Musimy trochę ciągnąć tą rybę, bo przypon 0,16, haczyk bezzadziorowy, więc musimy troszkę odczekać. Musimy z nią powalczyć. Ciekaw jestem, co to może być. Bo takie dziwne branie było. Przecież to sekunda była, 2 sekundy, może 5, no dziadek nie przesadzaj, 5 sekund było. O, ale poszedł. Mi się wydaje, że amur może być. Że to amur. No, może być spora ryba. <laughs> Na razie nie ma szans jej wyciągnąć. Żeby ją przyciągnąć do brzegu, zobaczyć, co to za ryba. Nie, duża chyba nie jest. Duża nie jest. Ale nieważne. Ważne, że jest. I to się liczy. Zobaczmy ją. Niech przyjdzie do brzegu. Co to może być? Karp czy amur? To jest pytanie. Dziadek, odpowiadaj. O, ja... Nie karp taki, nie wiem, 2,5, 3 kilo może.
Dawaj, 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 tu do podbieraka. I tak ci wypuszczę zaraz. Zrobiłeś mi tu tyle hałasu. 2 kilogramy. Dwa, więcej nie będzie. Dobra. Już wam pokażę. Karp będzie miał 2 kilogramy. Więcej myślę, że nie ma. Dobra, uciekaj haczyk stąd. Kurde, zawsze się coś spierdzieli. Dobra, wypuszczamy rybę. Mała, mała. Ale ważne, że jest. Uciekniesz sobie spokojnie. No. O, już się zaczepił, kurde. Cholercia, dobra, odczepił się. Dobra, i gitara. I łowimy dalej. Świeci się. Raczej mniejsza ryba. Już idzie do brzegu.
Chyba najmniejszy karp, jaki mi się udało złowić. Także wypuszczamy rybę, to kilogram ten karp ma.